Cześć, witajcie moi drodzy. Więc tak, dzisiaj postanowiłem nagrać materiał typowo, co to jest za pług. Zerkniemy sobie, zobaczymy, w jakim to jest wszystko stanie, obejrzymy sobie. A więc tak, moi drodzy, co to jest za pług? Lata produkcji nieznane. Gregoire Besson, Francuz, typowy Francuz. Dla jednych marka jest znana, dla drugich chyba nawet z tego, co się spotykam, to bardzo nieznana marka. Pierwszy raz niektórzy słyszą taką nazwę pługa, w ogóle mylą wypowiedź samej nazwy tego pługa. No, co należy wiedzieć, to jeden, myślę, że tego z najbardziej uznanych pługów, co chodzi o lidera w produkcji pługów. Chociaż teraz powiem wam, co chodzi o nowe pługi, to już tego się ponarabiało. Lata praktyki innych firm oraz testów doprowadziły do tego, że pługi są <laughs> maszyną ogólnie, wszystkie raczej już bardzo idealne. Tylko tutaj tego niekwestionowanym chyba rzeczą, która się liczy, to jest chyba jakość i trwałość jak najbardziej. Jednym firmom to lepiej wychodzi, w drugim firmom to już nie do końca dobrze wychodzi. Myślę, że nawet dzisiaj każda maszyna ma swoje plusy, minusy, nowa czy używana. No ale dobra. Co mogę tu wam powiedzieć, co chodzi o ten pług? No to przyjrzymy się tutaj, co jest. Siłownik jednostronnego działania, jednostopniówka oczywiście, że podczas obrotu pługa trzeba przekierowywać dźwignię pierwsze na opuszczanie, wypuszczenie oleju siłownika, a później przy obrocie, żeby już go z powrotem napełnić, gdy ramię przekroczy punkt krytyczny, to żeby go przerzucić. Tutaj mamy śrubę regulacyjną kąta pługa, także tą sobie śrubką regulujemy. Tutaj mamy do ustawienia, o, to akurat nawet nie patrzyłem, tamta strona się kręci. Tutaj do regulacji położenia pługa, czy może być pochylony bardziej lub mniej. Możemy sobie tutaj zmienić też położenie słupicy, obrotnicy pługa poprzez regulację właśnie tych śrub, przestawienie ich tutaj. To sobie regulujemy pod traktor węższy. Tutaj chyba jest, no chyba nie chyba, tylko na pewno po prostu wzięty na najmniejszy rozstaw kół ciągnika. Jakbym miał szerszą, powiedzmy, bo to rynówka nie chodziła, to bym mógł sobie przerzucić, żeby po prostu odsadzić pług, znaczy odsadzić dokoła bardziej, ale na razie to jest akurat dobrze, tego nie muszę się czepiać.
Materiał, moi drodzy, myślę, że dosyć taki toporny. Tym bardziej tutaj możemy zobaczyć sobie po profilu, że lipy to nie ma. Tak samo tutaj mocowania korpusów nie są słabe jakieś, bardzo dobrej jakości to wszystko, co chodzi o stal. I myślę, co chodzi o lata produkcji tego pługa, chociaż dla mnie są nieznane te lata produkcji, ale no tak rdza powiedzmy jego się nie czepia jakoś za bardzo, a sądzę, że raczej nie był garażowany. Tutaj zabezpieczenia skip są mechaniczne. Tutaj widać tego od regulacji śrubki, naprężenia, to wszystko. Działania, dlatego się nie będę za bardzo nawet czepiał przy rozbieraniu, ale tylko te wyciągam sobie z sworzeń, to znaczy tego będę musiał raczej to rozebrać. Ale żeby nie wszystko demontować, tych trochę stopni regulacji tutaj jest. Także to ogarnąć to też trzeba. No ale nie będziemy fabryki poprawiać, raczej rozbierzemy i złożymy to wszystko tak jak jest to teraz w tej chwili. No więc tak, moi drodzy, co tu jeszcze więcej powiedzieć? Dłuta. Dłuta mamy takie palcowe, wysuwane. Tą śrubą sobie regulujemy, tutaj odkręcamy śrubę, pchamy do przodu dłuto i mamy ponownie dobre dłuto w nim. Tutaj mamy to fabrycznie, przynajmniej to co znalazłem, nazywa się pierś płużna. Nie mamy takich piersi jak w Kvernelandzie, załóżmy, że tutaj mamy, nie, normalnie to jest pierś płużna, tylko właśnie rolę piersi pełni to, a to jest normalnie odkładnica. Właściwie to można nazwać odkładnicą pierś. No pełna odkładnica, o. To by było chyba najbardziej trafne określenie. Stan pługa. Tutaj mamy, moi drodzy, jeszcze odkładnice oryginalne. Możemy sobie przejść nawet na tył pługa. Gregoire Besson. To są oryginały. Moi drodzy, jak ten pług przyjechał, to nie był on niczym konserwowany, nie był zabezpieczony, po prostu było to wszystko przekorodowane i tak jak tutaj widzicie ślady, to było po prostu ciężko, co chodzi o orkę. Jak go puściłem w ziemię, żeby go wytrzeć, wszystko się, wiecie, naciągało i lepiło, także nie było powierzchni takiej, żeby ta ziemia sobie tutaj nam odpadała.
I było trzeba to po prostu pierwsze szczotko, szlifierko mechanicznie zedrzeć, a później próbowałem jeszcze no, szlifierko tarczo i wiecie, że tego materiału za bardzo szlifierka nie chce się czepiać. Powiem wam, jakość jest niekwestionowana tutaj pod tym względem. Nie wiem, które to są lata produkcji tego pługa, ale co chodzi o ten, on raczej się nie nudził w worce ten pług, dlatego tutaj już tam Francuz widzę sobie tutaj porobił, ponaspawywał jakieś płaskowniki. Te płaskowniki widać, że no, przynajmniej na dwie pierwsze tutaj się powycierały na środku, czyli ta stal już nie jest to samo, ale co chodzi o jakość odkładni, jest na bardzo wysokim poziomie. Lemiesze były zmieniane, dłuta widzę były zmieniane. No lemiesze nie są idealne i widzę płozy były zmieniane, bo one są w innym kolorze już. Podejrzewam, że to jakiś dobrej jakości francuski zamiennik był zastosowany tutaj. Tak, więc tak jak widzicie, on jest połatany, poharatany, nie ma co tu ukrywać, nie jest to jakiś ideał. Tutaj widzicie spawy tak samo, czyli orał na kamieniach. Tak samo jak przyjechał na lawecie, można było zaobserwować, że te wszystkie kalamity to było po prostu smarowane. Czyli ten pług coś robił. Znaczy i robił Francuz przy tym pługu, także to nie było tak, że do końca. No ale myślę, że wyeksploatował go maksymalnie jak się tylko dało, co chodzi o elementy tutaj. I dlatego to przyjechało do Polszy. No taki się trafił, nie ma co mówić. Po prostu taki się trafił i tyle. Tutaj tylne akurat te piersi zostały zmienione. To są nowe piersi i tak samo te dłuta tutaj nowe. Stopy płóz tylnych też są zmienione na nowe. Tutaj widać też i właśnie co mówiłem, płozy są zmienione, ale wiadomo, pierwsze są najbardziej wyczuchane. Tutaj tyle dobrze, że możemy sobie je po prostu góra z dołem zamienić. O, wiecie jaka ciekawość? Jeszcze coś wam pokażę. Ja nawet nie widziałem. Patrzcie, 10,9 śruba. Tylko wasz obraz. No, złapię czy nie złapię? Logo Gregoire Besson. Jeszcze z logiem są śruby. Fajne, bo są z nierdzewki i je dobrze się odkręca. Bo sobie akurat z tego właśnie lemiesza ściągałem numer. Jaki to jest lemiesz. No i tutaj no te płozy powiedzmy na upartego tutaj możemy je sobie zamienić góra-dół i tak zrobię. No te jeszcze na drugim korpusie też tak samo są do obrócenia jak najbardziej, ale chyba po prostu no pierwsze, no jeszcze mogłyby być Ale chyba będzie po prostu, no przyjdzie cały komplet, co chodzi o te, no, płozy raczej. Tylko że po prostu chyba je zmieni. A nie, chociaż wiecie co, ta jest płoza dobra. Tylko ją będzie trzeba zamienić na górę dać. No, któreś na pewno pójdą do wymiany, bo to akurat nie ma znaczenia, czy na korpusy lewe, czy prawe. One są uniwersalne, zamienne, góra z dołem. To jakoś tam się je tam to ten. Jaki jest plan, moi drodzy, na pług? Na razie, no, wygląda jak wygląda. Rama jest dobra cała tutaj. Posmarujemy sobie, pokasujemy. To wszystko będzie rozebrane, moi drodzy, na wiosnę. Damy sobie to na to podkład. Oczywiście pierwsze wyczyścimy, damy podkład, damy lakier. Pójdą naklejeczki już tam na koniec, takie pierdołki. Tutaj sprężyny będzie trzeba dwie chyba nowe dać, bo to ona mi tak wizualnie troszkę oczekuje. Więc coś z jakiegoś znajdziemy, jakieś sprężyny tutaj. Tak, już niedługo pójdzie zamówienie na lemiesze, na całość lemieszy i odkładnicę, to przynajmniej w pierwszej kolejności to się zamówi w tym roku, bo wiadomo, pewnie wszystko podrożeje zaraz po nowym roku, także jeszcze w tym roku, żeby to nabyć. To się wszystko pozmienia, podmaluję i myślę, że przywrócimy sobie stan techniczny tego pługa oraz wygląd jego. No i powiedzmy, że będzie dalej orał. Tym bardziej powiem wam, że do rynówki to jest fest, bo pierwsze myślałem na trójko, a że czy rynówka da na pewno czwórce obrotowej rady. Bo takie były założenia, moi drodzy, żeby kupić sobie trójeczkę. No ale że ten dzwoni do mnie, że jest taki i taki pług w takim i takim stanie. Ja się pytam, rama cała? No cała, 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 jak najbardziej. Ja mówię, to dawać tutaj ten. No i tak to się zaczęło z tym pługiem, że 3 plus 1, bo już miałem z tego odkręcać ostatni korpus. Ale taka rynówka, zaprzęgliśmy rynówkę, ładnie sobie daje to radę. No tutaj jeszcze wiadomo, będzie trzeba się z tym pobawić, bo jednak to jest wyczuchane i też popatrzę, po ile to jest. To też się pewnie zmieni, ale to w dalszej już kolejności przedpuszki. Chociaż wam powiem, że co chodzi o przykrycie resztek na polu, to jest kosa. Nie wiem, czy przypadkiem nie lepiej jak Kverneland kryje w tej chwili. Nie wiem, czy to może to jest wina przedpuszków, że po prostu ten posiada, ten tego dwa z tyłu posiada przedpuszki, chociaż mam do niego komplet, ale ten komplet to też w takim stanie, powiedzmy, no nie za fajnym. Bo tutaj sobie wybrałem chyba dwie najlepsze. Podocinałem, to kiedyś taki mój patent był. No ale tutaj ten. I tak to, moi drodzy, wygląda na razie Gregoire Besson.
Ten rok jeszcze zaora, teraz powiedzmy trzymają mnie poplony koło domu. Kukurydza mnie trzyma jeszcze na polu, jeszcze rośnie, jeszcze daje jej czas troszkę. Na dzisiaj opady deszczu nadają. Ja muszę sobie tutaj, moi drodzy, z tymi foliami rolniczymi jest duży problem, bo nie ma komu dawać tego. Miała być akcja zbierania tych wszystkich, wiecie, tych folii rolniczych, a wyszło jak wyszło, więc to po prostu ze starych pryzm te resztki, co wiatr potargał, powydzierałem, będzie trzeba popakować w jakieś big bagi. Ja już to zrobiłem troszkę, tylko to mi zostało praktycznie załadować i po prostu dziś będę musiał to składować, bo nie ma wyboru. Co chodzi jeszcze o Kvernelanda. On też tak nie wyglądał, jak teraz wygląda. On był wyciągnięty z krzaków dosłownie od rolnika. Tylko powiedzmy lemiesze górne było widać, tak był zarośnięty, moi drodzy. On stał w krzakach, Kverneland. No lakier, co chodzi lakierniczy, on był malowany, on był rozebrany. Tutaj jeszcze zmieniłem tego teraz właśnie ramię, bo tak jak wspominałem, że obraca on górą, a zrobiłem go, że teraz odwraca dołem i to jest poprawnie z tego względu, że ta nakrętka blokuje sobie ten, o wyparcie ten, no, siłownik możemy tu sobie regulować kąt pochylenia pługa właśnie, tak jak tutaj nakrętkami tymi, to tutaj siłownikiem sobie regulujemy kąt wychylenia pługa. I to jest najbardziej prawidłowe ustawienie dla tego pługa, bo górą nie powinien właśnie obracać, bo musiałby być z drugiej strony siłownik, żeby górą obracać, żeby to było poprawnie, bo musi go blokować, wiecie, bo nieraz to tak jest, że siłownik ten po prostu wyciągało i czasami miał tendencję do wyskoczenia. No teraz tej tendencji nie ma, upiera ładnie na kółko i jest wszystko fest. No Kverneland to też jest jednak, jakby nie było stal. On ma to swoją wadę, pomimo że fabryka, on, zobaczcie, ja to sam robiłem nawet. Było oberwane po prostu. Z jednej i z drugiej strony jest oberwane, to ja rozkręciłem, jest z zewnątrz obspawane i w środku jest wzmocnienia jeszcze podawane i obspawane w środku. Tutaj było też spawane. To też moja robota jest akurat. Już przez nie wiem ile, 7 lat. No może nie, ale 6 lat na pewno. Nic nie pęka ponownie, moi drodzy, czyli jest zaspawane. Dla siebie starczy. I oczywiście za jeden i drugi pług nie dałem ceny pełnej rynkowej, tak ten powiedzmy nawet teraz jak Gregoire Besson, połowę, przynajmniej połowę ceny rynkowej, moi drodzy. On mnie kosztował.
No ale co, powymieniam sobie na nowe elementy tutaj. Porobi się i tak naprawdę przywrócimy jego stan fabryczny, prawie stan fabryczny. Bo to stan fabryczny nie będzie, ale będzie po prostu zrobiony, będzie na nowych częściach, w nowych zespołach, będzie robił dalej swoją robotę. Tam jeszcze co piasta tego koła jest do naspawania i albo tulejka, roztoczenia, nie wiem jeszcze co z tym, żeby tego to nie miało luzu, bo to jest na razie wybite w ten sposób, nie? No i to trzeba będzie ten luz właśnie skasować, ale to raczej jest pierdoła. Zrobimy sobie ten płużek i on będzie ganiał sobie spokojnie dalej. Dobra. Tyle w tym materiale, moi drodzy. Trzymajcie się, na razie. Cześć.